Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ocenimy sobie nowy motyw, jest to motyw Black Friday, w którym są przeceny o pięćdziesiąt procent na artykuły z nowego motywu, więc serdecznie was zapraszam do oglądania. Przed zaczęciem tego odcinka zapraszam do dania łapki w górę, subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowości. Zapraszam również do napisania komentarza, ponieważ macie tutaj rozdankę na, na rozdanie na coś z kolekcji. Aby wygrać, wystarczy zostawić e, w komentarzu swój nick oraz oczywiście subskrybować mój kanał i mieć łapkę w górę. Zapraszam do oglądania. E, jeszcze z nowości ogólnie na M S P w ostatnim czasie jest nowy wygląd, jest wygląd zimowy, chociaż ten wygląd był wprowadzony już wcześniej. E, później zmieniono go ponownie na, na wygląd jesienny. Nie wiem, <clears throat> czym to było spowodowane, czy był to błąd, czy nie, <clears throat> czy jakieś planowane działanie. I ogólnie nie wiem, tutaj ikonki akurat się nie różnią. Wydaje mi się, że tamte były inne. Wydaje mi się, że były ładniejsze. Chyba że to się jeszcze zmieni, zobaczymy. I jeżeli chodzi o kolejną taką informację, to jeszcze przejdźmy sobie do pakietu, bo jest pakiet chyba od tygodnia już. E, pakiet byczkowy. Ten pakiet już był, tak, chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, raczej tak. Tylko obecnie um, kupując taki pakiet mamy dla dziewczyn i chłopaków, więc jest to taka rekompensata, że znowu jest ten sam pakiet dla ludzi, którym on się raczej nie podobał, a raczej jakiś popularny on nie był. Dobrze, idźmy w zakupy. Na początku może ocenimy sobie jakieś tło. E, dzisiejsze na Black Friday jest dwa tła, e, czyli pewnie to po Black Friday zostanie usunięte albo po prostu zostanie zmienione, a to zostanie. Hmm, powiem szczerze, podoba mi się to tło. W ogóle tu jest inna cena, tu jest inna. Nie wiem, czemu tym spowodowa-, czym jest to spowodowane. Ale tak on się prezentuje. Mi się ono akurat podoba bardzo. Moim zdaniem jest bardzo ładne. Ja oceniam je osiem i pół na dziesięć, a to z Black Friday, no wiadomo, jest ozdobione o takie naklejki Black Friday. Szczerze, nie wiem, czy to te takie taśmy tutaj przez ekran, trochę one mi przeszkadzają jakoś nie bardzo, więc takie można powiedzieć, takie bym dał i pół na dziesięć. Zmniejszyłbym mu. E, przejdźmy jeszcze może do animacji. Zobaczmy, jakie animacje dodane. Są dodane chyba świąteczne animacje, z tego co widzę. Taka z prezentami, raczej powtórki. Ta jest dość ciekawa, powiem szczerze. Akurat mi się a, podoba. A tutaj już dalej jest stary motyw, z tego co widzę. E, jeszcze idźmy do rzeczy. Zobaczmy, czy coś z rzeczy zostało dodane. I również zostały dodane takie typowe ozdoby, widzę, do pokoju, e, świąteczne, dość ładne. Ta choinka dość fajna jest. Ale jest ich niedużo, tylko dwie strony.
Więc ocenka animacji takie myślę, że osiem na dziesięć, e, rzeczy takie siedem i pół ze względu, że jest ich trochę mało, chociaż chyba zawsze tak było. E, idziemy do mody dziewczęcej. Zobaczmy, co zostało dodane. I od razu ogólnie zrobimy sobie looka. E, z tego co widzę tutaj na plus duży tego motywu, bo wcześniej to sprawdzałem jeszcze przed nagraniem odcinka, wchodziłem na inne konto, e, więc nie jest to takie zaskoczenie. To ten motyw składa się chyba z... O, składa się z ośmiu stron, więc jest to naprawdę plus duży. E, jeżeli chodzi o ubrania, to są rzeczy, które mi się podobają. E, fajnie, że są te promocje, też daję raczej dużo, więc takie osiem i pół na dziesięć również dałbym, e, samym ubraniom. Em, co prawda jeszcze trochę czasu do świąt jest, ale zawsze można sobie nakupić i potem używać takich looków, jeśli mamy taką sytuację starcoinsów, tak jak ja mam. Więc zróbmy sobie jakiegoś looka. Zrobiłem, <clears throat> zrobiłem właśnie taki oto look. Trochę ubolewam na tym, że muszę na niego wydać osiem diamentów. I co prawda nie wystarczy mi na niego starcoinsów, ale, e, po prostu dodam to do listy życzeń. E, wyrzucę na razie ubrania, e, typowo dla, typowo dla właśnie za diamenty. E, jeszcze sprawdzam, czy nie ma nic dla V I P-ów i wyszło mi tysiąc sześćset dwadzieścia cztery starcoins. Pewnie wyszłoby mi jakaś dwukrotność bez tego, więc myślę, że spora oszczędność. Ja sobie dodam na razie do listy życzeń ten look, tylko muszę niestety wyrzucić na razie rzeczy za diamenty. Więc jakby ktoś chciał kupić, no to zapraszam, jeśli ten look jeszcze będzie w, podczas tego odcinka. E, I tak, e, co jeszcze możemy tutaj, e, zrobić, e, w tym motywie? Chyba wszystko, co już chciałem. Jeszcze zobaczmy klinikę piękna, czy coś zostało dodane? Chyba nie. Tylko tutaj zostało zamienione, ale to raczej już była, były te oczy, więc e, to, co mieliśmy zobaczyć, to zobaczyliśmy. Jeszcze może tutaj, mm, męska odzież. Może zrobię też na męskim koncie. Zobaczmy też, ile stron jest, e, czy jest tak samo, czy jest mniej lub więcej. O, jest chyba mniej, bo jest tylko sześć, albo tam jest dziewięć, więc jest, e, mniej. Dobrze, więc ocenka tego motywu myślę, że takie, e, osiem na dziesięć. Mi się ten motyw w sumie podoba. Możecie również go ocenić w komentarzach. To na tyle w tym odcinku. Cześć!